Witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam moją taką rutynę w makijażu dziennym, czyli mój taki codzienny makijaż, który wykonuję bardzo szybko i po prostu on wygląda ładnie. Jest to makijaż w złocie i brązie. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania. Jak widzicie, właśnie nakładam podkład. Podkład nakładam pędzlem Hakuro. Jest to pędzel taki kuleczkowy, ale nakładam go od środka twarzy, kierując się do zewnątrz twarzy, tak aby przy linii włosów było jak najmniej tego podkładu, a jak najwięcej było go tuż przy nosie, czyli tam, gdzie mam zaczerwienienia. Staram się, aby ten podkład był nałożony jak najlepiej, bez żadnych smug, bez żadnych ciapek, żadnych zatarć, żeby był nałożony tak, aby nic przez niego nie prześwitywało. Jeżeli coś będzie prześwitywać, to wtedy sięgam po korektor. Oczywiście później będę cienie pod oczami zakrywać korektorem, natomiast tutaj już mam dość duże cienie pod oczami, mimo tego, że tego nie widać, więc sobie wspomagam akurat ten obszar podkładem. Oczywiście nie zapominam o szyi, ponieważ nie chcę, żeby mi się ten podkład odcinał na żuchwie, tak więc tę resztkę podkładu, którą mam na pędzlu, przekładam właśnie na szyję, żeby nie mieć odciętej warstwy podkładu na żuchwie. Kolejnym krokiem jest zatuszowanie cieni pod oczami. Ja akurat używam do tego celu korektora płynnego z Face Nico Baggio w kolorze LC1. Najpierw nakładam korektor kropeczkami w takim lekko łukowatym kształcie, troszeczkę go rozmazując. Nakładam go także między płatki nosa, na zmarszczkę nosową, właśnie na tą zmarszczkę nosową, na brodę i na czoło. Troszeczkę też nakładam go na nos, na sam szczyt jakby grzbiet nosa. Następnie biorę pędzel do podkładu i delikatnie wklepuję go w podkład tak, aby rozświetlić twarz, zakryć niedoskonałości oraz teraz zaczynam wklepywać go właśnie w cienie pod oczami. Pomagam sobie pędzlem i robię to na zmianę palcem właśnie tak, aby nie było widać tych cieni pod oczami.
Kolejnym krokiem jest nałożenie różu w kremie. Jest to róż Maybelline Dream Touch Blush, o ile się nie mylę. Nakładam go palcem, robiąc takie kółeczka i lekko wklepując. Właśnie tak, całą ręką, żeby sobie pomóc, żeby jeszcze bardziej troszeczkę rozblendować ten róż, żeby nie było żadnych widocznych granic. Sprawdzam sobie, czy kolor jest równomiernie rozłożony. Jeżeli jest taka potrzeba, to troszeczkę dokładam i dalej rozblendowuję to palcami, właśnie tak lekko przyklepując, tak jak to właśnie teraz widzicie. Kolejnym krokiem jest już użycie pudru sypkiego. Dla mnie puder sypki z Kryolanu jest najlepszy, ponieważ on jest w stanie zmatowić moją cerę na dość długi czas. Żaden puder prasowany jeszcze mi tego nie dał, dlatego ja osobiście wolę pudry sypkie. Puder sypki nakładam na pędzel do pudru, wklepując w okolice oczu, żeby utrwalić korektor. Bardziej go wklepując niż rozcierając, bo wklepywanie pudru lepiej działa na partię pod oczami. Resztę twarzy w połowie przyklepuję, w połowie właśnie rozcieram, tak żeby ten puder utrzymał mi podkład, utrzymał mi to wszystko, co jest na podkładzie i żeby wyglądał naturalnie. Teraz już przechodzimy do makijażu oczu. Pierwszym krokiem będzie nałożenie bazy z firmy NYX. Ja akurat wybrałam bazę NYX, bo ja ją bardzo lubię, ale jeżeli macie jakąkolwiek inną bazę pod cienie, byleby dobrą, to oczywiście możecie jej użyć. Nakładamy ją na całą powiekę ruchomą oraz przeciągamy aż pod łuk brwiowy. Tutaj oczywiście ustawienie kamery, bo się trochę osunęła. I teraz na drugie oko także nakładam bazę NYX, tak jak na pierwszym, czyli najpierw ruchoma powieka i pod sam łuk brwiowy. Następnie biorę pędzelek płaski i cielistym matowym cieniem, tutaj jest akurat z Inglota, ten cały cień nakładam na powiekę ruchomą i pod sam łuk brwiowy. Da nam to zmatowienie powieki, ujednolicenie koloru oraz takie zagruntowanie bazy.
O właśnie tak widzicie, takimi ruchami krótkimi, przerywanymi. Nie nakładam od razu za dużo na pędzel, tylko robię to takimi warstwami. Pamiętajcie, że mniej znaczy więcej, więc lepiej coś dołożyć, jeżeli nałożymy mało, a później właśnie sobie dokładać, niż nałożyć wszystko na jeden raz i zrobić sobie plamę na twarzy. Teraz przechodzę do złotego cienia z Inglota, o właśnie tego, co teraz pokazuję. I tym samym pędzlem języczkowym będę nakładać na środek powieki. O właśnie. Nakładam na środek powieki i akurat tutaj lepszy efekt będzie, jeżeli go wklepiemy, więc ja go wklepuję w środek powieki i przesuwam się troszeczkę na zewnątrz oraz troszeczkę wewnątrz powieki. Zaraz to zobaczycie. Pięknie połyskujący cień od razu rozświetli i odświeży spojrzenie. O właśnie, teraz środek powieki, wewnątrz, wewnętrzny kącik i przeciągamy ten cień. Nie za wysoko, żeby nie zrobić takiego efektu kuli dyskotekowej. Oczywiście wklepujemy i drugie oko także wklepuje ten sam cień w ruchomą powiekę, najpierw w środek i kieruje się do wewnątrz i do zewnątrz. Złoty cień bardzo ładnie będzie wyglądał przy oczach, które są niebieskie, takie szarawe, jasne. Przy brązowych oczach także będzie dobrze pasował. Właśnie teraz widzicie, jak nałożony jest ten cień. Ruchem wklepującym najlepiej jest nakładać takie cienie. Teraz przechodzimy do cienia brązowego i to jest brązowy matowy cień i tym samym płaskim pędzelkiem, kocim języczkiem nakładam go w zewnętrzny kącik powieki. Najpierw od linii rzęs, kierując się ku górze, ja sobie akurat wyznaczam takie jakby taką literkę C, żeby sobie podkreślić jeszcze to załamanie powieki, bo u mnie jest niezbyt takie widoczne, nie jest takie, jakbym chciała. I od linii rzęs, kierując się ku górze, właśnie zaznaczam sobie ten zewnętrzny kącik. Ważne, aby zewnętrzny kącik był bardziej ciemny od reszty powieki, szczególnie jeżeli mamy oczy blisko osadzone, a ja na przykład takie mam. To właśnie ważne jest, żeby ten kącik był znacznie ciemniejszy od reszty powieki, bo wtedy optycznie nam to rozszerzy oczy i tak twarz, cały wygląd twarzy będzie bardziej symetryczny. Tutaj właśnie dodaję jeszcze trochę cienia. Teraz biorę pędzelek kulkę do rozcierania granicy cieni i zabieram się za rozcieranie zewnętrznej górnej granicy cieni. Jak widzicie, ruchem takim łukowatym i troszeczkę takim kulistym jest bardzo prosto rozetrzeć te cienie.
Właśnie takim pędzelkiem, więc każdemu polecam, kto jeszcze nie ma takiego pędzla, bez problemu sobie z tym poradzi. I drugie oko właśnie raz takim łukowatym ruchem, raz takim kulistym i zaraz będziemy mieć roztarty cień. I tak jak mówiłam wcześniej, teraz będzie na zmianę dodawanie troszeczkę tego ciemniejszego cienia i rozblendowywanie. I teraz sięgam po płaski pędzelek, który wcześniej używałam i podkreślam brązowym matowym cieniem, który użyłam także wcześniej, zewnętrzny kącik dolnej powieki, jak najbliżej rzęs, ale też troszeczkę ją rozmazuję, żeby nie było widocznej granicy cieni, bo to też przy dolnej linii rzęs nie jest zbyt dobrze wygląda. Teraz biorę złoty cień, który użyłam na górnej powiece i nakładam na środek powieki dolnej, przechodząc troszeczkę z tym cieniem w wewnętrzny kącik. Kolejnym krokiem będzie podkreślenie brwi. Ja akurat tutaj podkreślam brwi setem właśnie cieni do brwi z firmy Oriflame. Robię to skośnym pędzelkiem, byleby był sztywny. Można kupić taki w Sephorze. Ja akurat mam tutaj z mojego zestawu, pierwszego zestawu pędzli Lancron. Biorę jasny cień i od wewnętrznego kącika, że tak powiem, brwi aplikuję ten cień wzdłuż rośnięcia, że tak powiem, brwi, tak? Od wewnątrz do łuku i do zewnętrznego takiego spadu brwi.
Następnie przyszedł czas na tuszowanie rzęs. Ja akurat tutaj tuszuję rzęsy moim tuszem do rzęs Lovely Curly Pump Up. Obecnie jest to jeden z lepszych tuszy w tak niskiej cenie. Bardzo ładnie wydłuża, zagęszcza rzęsy. No i ma bardzo, bardzo ładny kolor czerni, taki głęboki, nasycony. Naprawdę z rzęs potrafi, z nawet najkrótszych rzęs, takim jakie są moje, zrobić naprawdę piękne i okazałe rzęsy. Teraz przystępuję do wykańczenia makijażu twarzy i do tego celu używam bronzera mojego ulubionego z Pixie Cosmetics i skośnego pędzla z Hakuro. Jak widać, pod kością policzkową, robiąc taki dziubeczek w bok, nakładam ruchem takim od ucha do środka, do środka twarzy, rozcierając go takim ruchem do góry i kuleczkowym. I robię to samo na drugiej stronie twarzy, tak aby to było symetrycznie, żeby ten cień, moc tego cienia, tego bronzera była taka sama, żeby jedna i druga strona twarzy niczym się nie różniły. Bronzer nakładam, też zaraz to będzie, że nakładam na czoło, żeby sobie troszeczkę to czoło zmniejszyć i ukryć zakola. O, właśnie teraz. Bardzo fajny jest ten pędzel do nakładania bronzera. Troszeczkę broda i w sumie skończone. Teraz przechodzę do rozświetlacza. Jest to rozświetlacz Bell, który był ostatnim do kupienia w Biedronce i oczywiście brawo ja, bo sobie ostrość zmniejszyłam. Pięknie on rozświetla kości policzkowe. Oczywiście rozświetlacz nakładam na sam szczyt kości policzkowych.
I już ostatni krok to jest nałożenie pomadki bądź błyszczyka. Ja tutaj używam akurat pomadki z Art Deco. Akurat numeru Wam nie podam, bo mam już przełożone do tych paletek, ale sobie tak delikatnie zaznaczam jedynie usta, żeby bardzo się nie odcinały. W końcu to jest makijaż dzienny i w sumie będzie to już gotowy, gotowy makijaż. I tak wygląda moja makijażowa rutyna. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Makijaż jest bardzo prosty do odtworzenia, więc nawet największy laik sobie z nim poradzi. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia przy kolejnych filmikach. Pa!